Ewangelia Łukasza, 16 rozdział. Taka ciekawa historia, nim do niej przejdziemy, niech podniosą rękę do góry uczniowie Jezusa. No, poczekam, aż wszyscy podniosą. Bo tu zakładam, że nie ma tutaj innych jak uczniowie Jezusa Chrystusa. 16 rozdział zaczyna się takimi słowami. Potem powiedział jeszcze do uczniów. Czyli to są słowa do nas. To nie są słowa do faryzeuszy, to nie są słowa do saduceuszy, ta historia nie jest przedstawiona ludziom, którzy nie mają nic wspólnego z Jezusem Chrystusem, tylko to jest historia skierowana do uczniów Pana Jezusa. To jest niezwykle ważne i to jest bardzo ciekawa historia. Był pewien bogaty człowiek, który miał zarządcę, a tego oskarżono przed nim, że trwoni jego majętność. I przywoławszy go, rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twojego szafarstwa, albowiem już nie będziesz mógł nadal zarządzać. I rzekł zarządca do siebie samego: cóż pocznę, skoro Pan mój odbiera mi szafarstwo? Nie mam sił, aby kopać, a żebrać się wstydzę. Wiem, co uczynię, aby mnie przyjęli do domów swoich, gdy zostanę usunięty z szafarstwa. I wezwał dłużników swego pana, każdego z osobna, i rzekł do pierwszego: ileś winien panu memu? A ten odrzekł: 100 baryłek oliwy. Rzekł mu więc: weź zapis swój, siądź i szybko napisz 50. Potem rzekł do drugiego: a ty ile winieć? A ten odrzekł: 100 korców pszenicy. Rzekł mu: weź zapis swój i napisz 80. I pochwalił Pan nieuczciwego zarządcę, że przebiegle postąpił, bo synowie tego świata są przebieglejsi w rodzaju swoim od synów światłości. Tak jak wspomniałem, Pan Jezus tą przypowieść mówi do swoich uczniów. Nie do faryzeuszy, ale do tych, którzy już jakiś czas za Nim chodzą. Bohaterem tej historii jest zarządca, który został słusznie oskarżony o trwonienie majątku swojego Pana. I Pan wzywa go do rozliczenia i ostatecznie do zwolnienia z jego służby. Czym to powinno być dla uczniów Jezusa Chrystusa? To jest obraz sądu, który nas czeka. Sądu na Trybunale Chrystusowym. Rachunek z mojego szafarstwa, rachunek z twojego szafarstwa prędzej czy później będzie zdany. Każdy człowiek stanie przed Bogiem i zda sprawę ze swojego własnego zarządu. Czytamy o tym w liście do Rzymian w 14 rozdziale. Gdyby ktoś mi nie wierzył, każdy przed Bogiem za siebie odpowie.
Pytanie brzmi, i po to Pan Jezus powiedział uczniom tą historię, jak zarządzasz tym, co ci Bóg powierzył? Jak podchodzisz do tego, co Pan Bóg w swojej łasce powierzył tobie? Dlatego, że w tej historii tym bogatym człowiekiem, który miał zarządcę, jest kto? Bóg. A tym zarządcą jest kto? Każdy uczeń Jezusa Chrystusa. Ci, którzy słuchali tej przypowieści na żywo i my, którzy tej przypowieści słuchamy teraz. Zarządca widzi, że narozrabiał, że traci stanowisko i robi coś dziwnego, coś na pozór nieuczciwego, niezrozumiałego. Wielu z nas pewnie nie wie, dlaczego on tak zrobił. Wytłumaczenie jest dosyć proste. Otóż w tamtych czasach zarządca zarabiał w ten sposób, i to było w pełni legalne i w pełni uczciwe, że na przykład jeżeli ktoś bogatemu człowiekowi od niego wziął 100 baryłek oliwy, nie tak, przepraszam, 50 baryłek oliwy, no to zarządca mógł tam dopisać baryłki oliwy, które były wynagrodzeniem za jego udział w tej historii, za zarządzanie tym majątkiem, to były jego koszta. Tak ci ludzie funkcjonowali, tak żyli. No i on tutaj, kiedy widzi, że narozrabiał, że nie jest godny swojego szafarstwa, uwaga, zrezygnował z wszystkiego, co mu to szafarstwo dało. To oznacza, że ten człowiek zaczął pokutować. To oznacza, że ten człowiek doszedł do wniosku, że skoro źle wypełniałem swoje obowiązki, to zrezygnuję ze swoich przywilejów. I mówi do jednego człowieka tak: posłuchaj, pożyczyłeś 50, oddasz 50, ja rezygnuję z moich 50. Do drugiego mówi, pożyczyłeś 100, oddasz 80, ja rezygnuję z tego, co było dla mnie, ponieważ byłem zarządcą z tych 20% tej pszenicy. Tam był cały przelicznik stosowany, czego ile można żądać. On z tego rezygnuje. On rozumie, że skoro źle zarządzał powierzonym mu szafarstwem, to rezygnuje z przywilejów. Dlatego ten pan w pewnym momencie zaczyna go chwalić, bo on dostrzega, że ten człowiek pokutuje, że ten człowiek przemyślał to, co zrobił. On się nie buntuje, on się nie gniewa, on nie szuka wytłumaczenia. On po prostu pokutuje. On po prostu właściwie podchodzi do słów napomnienia i do kary, którą ponosi w tej historii. Nie znamy dalszego ciągu tej historii. Pan Jezus ją w tym momencie kończy, aczkolwiek ja się skłaniam ku temu, że ostatecznie ten człowiek ma przywrócone szafarstwo. Że ostatecznie ta historia kończy się dobrze, bo Pan jest sprawcą i dokończycielem naszej wiary i każde napomnienie, jeżeli wywołuje w nas skruchę, jeżeli wywołuje w nas pokutę, jeżeli wywołuje nas chęć służby i poprawy i to takiej natychmiastowej, radykalnej, powoduje, że to szafarstwo mamy przywrócone. Skąd to wiem? No bo kto jest wierny w najmniejszej sprawie i w wielkiej jest wierny, a kto w najmniejszej jest niesprawiedliwy i w wielkiej jest niesprawiedliwy. Jeśli więc w niesprawiedliwej mamonie nie byliście wierni, któż wam powierzy prawdziwą wartość? A jeśli nie byliście wierni w sprawie cudzej, któż wam poruczy rzecz własną? Żaden sługa nie może dwóm panom służyć. Tak się w zasadzie kończy ta historia, dlatego że dopiero później jest mowa o faryzeuszach, wcześniej te słowa były skierowane do uczniów. I Pan Jezus mówi gorzkie stwierdzenie, ale mówi, że synowie tego świata są roztropniejsi w rodzaju swoim niż synowie światłości. Ja się kiedyś nad tym zastanawiałem, czemu takie gorzkie słowa z ust Jezusa? Pan Jezus tu, mówiąc takim współczesnym językiem, mówi tak: ludzie ze świata są mądrzejsi w pewnych zachowaniach jak ludzie Kościoła. Tak? Tak jest tu napisane. O co on ma na myśli? Ano, on ma to na myśli, że faktycznie tak jest, że kiedy człowieka ze świata dopadają jakieś konsekwencje, no to on coś z tym robi. Faktycznie to jest taka norma w świecie. On się tym przejmuje. Jakby robi pewne zmiany, żeby było dobrze, zaczyna funkcjonować inaczej i bardzo często odzyskuje to, co często stracił. Natomiast my potrafimy zasłonić się czymś, co z zakazalnicy nosi termin taniej łaski. My potrafimy zasłonić się jednym atrybutem Bożym kosztem pozostałych atrybutów Bożych. My potrafimy za szybko przejść do porządku dziennego, że Jezus nas kocha mimo wszystko. On nas kocha mimo wszystko. Ale zacznijmy Go kochać tak samo. On nam wybacza wszystko, ale nie dawajmy Mu powodów do wybaczania. On przyjdzie za każdym razem z podniesioną ręką w naszą stronę i wyciągnie nas z każdego jednego dołu, który wpadniemy. Tego się nie da zgubić, Jego miłości się nie da zgubić. Ale to nie jest plan dla mojego i twojego życia, żeby zaliczać każdy jeden dół. Plan jest taki, żeby stać przed tym dołem i w Jego imieniu, w Jego miejsce wyciągać innych i głosić im w miejsce Chrystusa: pojednajcie się z Bogiem. Czyż nie tak czytamy? To jest plan do naszego zarządu. Pamiętajmy, wszystko, co mamy, jest nam powierzone. Nasze finanse, nasz czas, nasze zdrowie, nasze relacje, nasze obowiązki, to nie jest nasze, to jest Boże. My jesteśmy tylko zarządcami tych rzeczy. Pamiętajmy też, że czas jest krótki, naprawdę krótki. Decyzje dzisiaj podejmowane mogą mieć i raczej będą mieć skutki wieczne. No i używajmy wszystkiego, co nam powierzono do zarządu, dla dobra właściciela tych tego majątku, który nam powierzono. Jezus dalej mówi, by czynić sobie przyjaciół, to znaczy wspierać dzieła Boże, to znaczy pomagać potrzebującym, to znaczy zainwestować nie tylko to wszystko, ale siebie całego w sprawy Królestwa Bożego. Żeby była jasność, nie chodzi o to w tej historii, żeby być nieuczciwym. Chodzi o to, żeby być mądrym. Żeby być mądrym. Żeby skutecznie brać pewne lekcje. Chodzi o to, że ten świat przemija. Chodzi o to, żeby z zaangażowaniem myśleć o wieczności tak, jak świat myśli o doczesności. Chodzi o to, żeby pozwolić Duchowi Świętemu, żeby obdarzył nas światłem takim, żebyśmy zarządzali tym, co nam powierzył w sposób roztropny, w sposób wierny i w sposób nakierowany na drugiego, a nie na siebie. Panie Jezu, dziękujemy Ci bardzo za tą przypowieść, która uczy nas mądrego zarządzania. Naucz nas, Panie, być wiernymi zarządcami tego, co nam powierzyłeś. Daj nam serce, takie serce roztropne. Daj nam nowe oczy, oczy utkwione w wieczności. I daj nam, Panie, odwagę, żeby inwestować tylko w to, co nieprzemijające i w tym szukać odpocznienia. Niech się tak dzieje w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.